Gekon lamparci, czyli jaszczurka, polecana początkującym hodowcom. Cześć wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Terraristic Animals. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 10 ciekawostek o hodowli gekona lamparciego w domu. Więc jeśli filmik Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a bez przedłużania lecimy już z tematem. W naturze gekony te upodobały sobie tereny zwrotnikowe i podzwrotnikowe, a także suche, czyli pustynne i półpustynne. Ich ciało pokrywają małe łuski, niektóre są wypukłe. Dzięki temu ich skóra ma chropowatą strukturę. Gekony mają grubiutkie, okrągłe, nawet owalne ogony, które potrafią od siebie odrzucić, czując się zagrożone. Wydawać nam się może, że gekony z zewnątrz nie mają uszu, jednak mają je i mają w szczególności dobrze rozwinięty narząd słuchu. Kształt źrenic naszego pupila zależy od tego, w jakich porach dnia jest on aktywny. Może nam się również wydawać, że są to małe, grzeczne stworzonka, natomiast potrafią one wydobyć z siebie bardzo głośne dźwięki. Długość dorosłych osobników nie przekracza 27 cm. Minimalne wymiary terrarium dla jednego dorosłego osobnika to 60 cm długości, 40 cm szerokości i 40 cm wysokości. Możemy natomiast tworzyć grupy gekonów, no ale wtedy musimy dokupić większe terrarium. Temperatura, jaką powinniśmy gekonom zapewnić, to od 28 do 30 stopni w dzień, natomiast w nocy nie powinna ona spadać poniżej 18. Zapewniamy im wilgotność pokojową, czyli od 40 do 60%. Jako podłoże możemy użyć najprościej ręczników papierowych albo podłoża celulozowego. Płeć u gekonów lamparcich można odróżnić już w trzecim miesiącu życia. Samce odróżniają się od samic zgrubieniami nieopodal nasady ogona. Posiadają one również w tym miejscu kropki. Jeśli chcemy dopuszczać nasze gekony do kopulacji, musimy pamiętać o tym, aby samica miała co najmniej 40 gram wagi. Jeśli ten warunek nie zostanie spełniony, może ona nie przeżyć agresywnych zalotów samca. Po około 2 miesiącach od kopulacji samica składa dwa małe jajka.
w specjalnie przygotowanym miejscu. A po około 50 dniach inkubacji z tych jaj wykluwają się małe jaszczurki o długości 6-7 cm. Gekony żywią się głównie owadami, takimi jak mączniki czy świerszcze. Jednak do tych owadów musimy dodawać im specjalne preparaty, m.in. witaminy i wapno. Gekony w terrarium powinny również posiadać wapno w postaci takiej kostki, która będzie służyła do lizania. Tak jak mówiłem wcześniej, gekony to zwierzaki, z którymi można robić kolonie. Możemy trzymać 2, 3 albo więcej w jednym terrarium. Natomiast w jednym terrarium na pewno nie możemy trzymać dwóch samców, ponieważ wtedy może dojść do walk między nimi, w wyniku czego jeden z nich może stracić ogon lub doznać innej kontuzji. Oczywiście ogony gekonów lamparcich odrastają, jednak one nie są na tyle ładne jak pierwsze. Tak jak mówiłem wcześniej, kształt źrenic naszego gekona zależy od tego, w jakich porach dnia prowadzi on aktywność. Jeśli prowadzi aktywność dzienną, jego źrenice są okrągłe. Jeśli prowadzi aktywność nocną, jego źrenice są pionowe. Gekony też przechodzą proces linienia, czyli proces zrzucania martwego naskórka. Jednak u gekonów przebiega to trochę inaczej niż u węży, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, ponieważ gekony pomagają sobie zrzucać wylinkę pyszczkami. Zrywają z siebie ten martwy naskórek i przy okazji go zjadają, więc jeśli zobaczycie coś takiego, to też się nie przestraszcie, to jest tylko wylinka. To wszystko, co miałem Wam do przekazania w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film bardzo Wam się spodobał i bardzo Wam się przydał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.